Cześć, witamy Was wszystkich w kolejnym odcinku openingów magazynów lego. Jest ze mną Gutman i dzisiaj mamy magazyny na końcówkę lipca, właściwie początek sierpnia, z wydawnictwa Blue Ocean.
Hej, hejka.
Jak widzicie, jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mamy też multipaki, ale je zostawimy sobie na koniec. Taka szybka, taki szybki odcinek, przegląd tego, co znajdziecie w kioskach. Na początek mamy lego Friends. Odlotowe stoisko z lodami. Magazyn kosztuje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I co my tutaj mamy?
No ja tu widzę e, łyżkę od lodów, bardzo fajny daszek, czekoladę białą i normalną i mamy też gałki od lodów.
Bardzo dużo fajnych dodatków. Można taką lodziarnię postawić. Super się to prezentuje. Daszek niebiesko-różowy. Sporo, sporo elementów. Fajnie. Zobacz jeszcze, co będzie w kolejnym numerze.
W kolejnym magazynie będzie e, będzie stoisko z piciem
No, powiem Ci, stoisko ze smoothie nawet bardziej to chyba wygląda.
albo z ananasem.
Również, również dużo dodatków. Powiem, możemy, moglibyśmy to połączyć i zrobić takie dwa stoiska jedno obok drugiego.
No.
Co Ty na to?
Fajny pomysł.
Fajnie by to wyglądało. Więc piątego września dokupimy taki magazyn i będziemy mieli dwa połączone stoiska. Bardzo fajny pomysł. Taki magazyn dostaniecie we wszystkich salonikach prasowych, sklepach oraz kioskach. Kolejny numer, kolejny magazyn, nieco mniejszy, Jurassic World, Park Jurajski. Cena dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a w środku dostajemy,
Do, w środku dostajemy dinozaura, komputerek, lampę, strzykawkę i takiego nowość chyba, taki robak w szklanym pudełeczku.
ty możesz nie pamiętać, ale ja już takiego komara w bursztynie kiedyś miałem w jednym zestawie. On się czasami przy-, pojawia. Bardzo fajny klocek, fajny element. No a tutaj sporo fajnych dodatków. Mi się podoba to ramię ze strzykawką, lampa, no i ten komputer z nadrukiem. Zobacz, tu jest nawet klawiatura. Fajnie to pomyśleli. Za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, super, jeszcze mamy kartę limitowaną. Zobacz, co będzie w kolejnym numerze.
W kolejnym numerze będziemy mieli Raptor plus kryjówka to jest.
Raptor i kryjówka. Czyli znowu Raptor. Będzie można naszą kolekcję Raptorów rozwinąć. Gucio zauważył, że ten Raptor ma inną głowę, taką fioletową. Rzeczywiście, rzeczywiście tak jest. Inaczej wygląda. Robi, robi wrażenie i sporo tych zielonych liści tutaj się znajduje. dwudziestego siódmego sierpnia, na koniec wakacji, będzie ten zestaw. No a tu jeszcze nie powiedziałeś o karcie.
O, jeszcze
Potężny Karnotaur. Karta limitowana oczywiście dla tych wszystkich, którzy zbierają, no to tutaj taką kartę możecie otrzymać. Kolejny magazyn Lego Star Wars. Cena dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli nieco taniej. Numer z Sabine Wren. E, oczywiście minifigurka z fajnym brązowym torsem. Tak, te pistolety rzadko występują w tych mm, zestawikach, a tutaj się akurat dwa trafiają. I też karta limitowana. Dobra, to zobacz jeszcze, co będzie w kolejnym numerze. Żołnierz klon.
kultowa zabawka.
O, kolejny, kolejna okazja dla tych wszystkich, którzy zbierają minifigurki.
Kolejny pistolet.
Kolejny pistolet i kolejna minifigurka z żołnierzem. Wiem, że sporo widzów kupuje masowo te zestawy, te gazetki, gdzie są właśnie ci biali żołnierze. Fajna okazja będzie do kupienia. Może odpakuj, może odpakuj, bo tu jest zapakowany.
Jeszcze nie
Kolejny magazyn Lego Ninjago Hero. I tym razem jest tylko Mistrz Wu. Tutaj zawsze są dwie minifigurki dodawane do zestawów, a tym razem Mistrz Wu. Też fajnie ten blisterek się prezentuje, bo co mamy w środku? Czapkę,
czapkę. To bardziej jest ten yy, kapelusz.
kapelusz. Mamy kapelusz i mamy ten kij, którym Mistrz Wu walczy.
A tak. Yy, mamy też Zejna z tarczą. Da, nie widziałem jeszcze takiej karty.
Karta limitowana oraz pakiecik kart. Jest tutaj pakiecik kart dodatkowych. Zobacz teraz, co w kolejnym numerze. Ronin. Cole versus Ronin dwudziestego czwartego września. Troszeczkę przyjdzie nam poczekać, prawie dwa miesiące. No ale dwa minifi-, dwie minifigurki, szczególnie Ronin zasługuje na mega uwagę. Zobacz, jak fajnie jest wykonany. Dwie katany, do tego malowanie na torsie, na spodniach. Super. I na sam koniec zostawiliśmy chyba najfajniejszy numer w tym miesiącu. Magazyn X X L Lego City. Lego City z pełnoprawnym polibagiem numer trzysta sześć trzydzieści osiem.
No i jest to trening policyjny. Mamy tutaj policjanta na motocyklu. Przeskakuje przez kłody drewniane. Yy, widzę tam jeszcze pachołki niebieskie, jakaś rampa, klocyk z napisem policja. Sporo elementów, bardzo, bardzo fajny zestaw, a cena to tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, za takiego polibaga naprawdę fajnie. Ciężko takiego polibaga też dorwać akurat, a tutaj dostajemy mnóstwo fajnych części i elementów. Ale to nie wszystko, bo jeszcze tutaj są zagadki X X L, plakaty X X L, takie duże dziewięćdziesiąt na pięćdziesiąt dziewięć centymetrów. Może pokażmy wszystkim, jak taki plakat wygląda. Prawo i porządek to nasz cel. Mega duży plakat z policjantami lego. Super, yy, się prezentuje. A co na drugiej stronie? Bo to jest dwustronny plakat.
Mamy listę.
Policyjna drużyna, oddział Psot i Chaosu. Zobacz, wszyscy są podpisywani. Jest tutaj tego sporo. Wanda Wolna, Bogdan Bingo, Maciej Mocny, pracownik miesiąca Juliusz Sprawa plus Szczekacz, czyli ten pies w środku, Szczekacz się nazywa. Super ten plakacik. I na sam koniec mamy jeszcze dwa, dwie, dwie multipaki, czyli paczki z kartami Lego Star Wars za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i Harry Potter tym razem za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. W Harrym Potterze jest pięć saszetek, czyli dwadzieścia pięć naklejek z pięcioma kartami, bo to są naklejki. A w Star Warsie mamy trzydzieści kart, w tym gwarantowanych pięć kart specjalnych, plus złota karta limitowana z trzy C P O, czyli z tym robotem złotym. Może otwórz pierwszą zawartość multipaka. Jest ta złota karta. Super się to prezentuje. Dla wszystkich tych, którzy zbierają, no to pozycja obowiązkowa, bo można bardzo szybko wzbogacić się o dodatkowe karty. Otwórz jeszcze Harry'ego Pottera. Mamy w Harrym Potterze pięć saszetek z naklejkami. Dobra, Gucio tutaj zauważył, że mamy jakieś karty. Powinno być pięć kart w środku. Nie wiem, o co chodzi. Ta limitowana Hermiona Granger była. A widzisz, no jest, jest karta, jest karta. Też z Hermioną. No i naklejeczki. Super sprawa. Tak, o, takie mniejsze, a ta większa. Zobacz, super. Super. Wszyscy z Harry'ego Pottera. Opowiem wam, że w lato są chyba najfajniejsze zestawy lego. Co myślisz, Augustyn?
No, w lato są najlepsze, wakacje są najlepsze, więc jak zaczynają się wakacje, to lećcie do kiosków.
Kon, tak, w środku wakacji też możecie dokupić. Mi bardzo się podobał ten zestaw City.
Także no, jesteśmy e, szczęśliwi, że taki fajny opening dzisiaj się nam trafił. My lecimy teraz nad jezioro, wykąpać się, a Wam życzymy udanych e, wakacji, udanego sierpnia. Wypoczywajcie, oglądajcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.